Chcesz pakować szybciej, taniej, bez kompromisów w jakości? Brzmi jak kolejna obietnica bez pokrycia w realnych magazynach? W większości firm straty zaczynają się nie na produkcji, ale przy stole do pakowania. Za duże kartony, zły dobór materiałów, niepotrzebne warstwy i źle zorganizowane stanowisko. Drobiazgi, które w skali miesiąca zjadają niemałą część budżetu. A czasem wystarczy zmienić materiał, jego format albo sposób pracy zespołu. Bez wielkich inwestycji i przestojów. Takie rozwiązania widzieliśmy w setkach firm i zebraliśmy je w jednym miejscu. W naszym e-booku Skuteczne sposoby na optymalizację czasu i kosztów pakowania. W praktycznym przewodniku stworzonym z ekspertami z firm takich jak tesa, Perfectus Group i ProEcoMobile dla kierowników e-commerce'ów, magazynów i zakupowców. W naszym poradniku pokazujemy prawdziwe przykłady wdrożeń u naszych klientów i efekty, które możesz przełożyć na własny magazyn. E-book jest darmowy, bo wiedza też powinna się dobrze pakować. Pobierz go z linku poniżej. Nie musisz robić rewolucji, żeby coś usprawnić. Wystarczy zacząć od jednej rzeczy.